No sam się sobie dziwię, no jestem, jestem dumny z tego przejazdu, że, że wytrzymałem. Jak to, no rugbiści się nie poddają, tak? Yy, no przejazd trwał osiem dni, tutaj nie zmienialiśmy nic, bo tak było po prostu wszystko ustalone. Yy, na postoje rzeczywiście jak się dało, no to była droga odpowiednia, nie padało, wiatr też w miarę dobry, to przyjeżdżaliśmy wcześniej. Yy, jak były ciężkie warunki, no to czas... Nie, później chyba żeśmy nie przyjeżdżali.
Nie, ani razu nie było.
Raczej, no ani raz nie było później. No w sumie przejechaliśmy gdzieś tak siedemset kilometrów, tak. Być może bez paru kilometrów. No to w Gdańsku, przed Gdańskiem już, tak, najwięcej fanów czekało. No i szczerze mówiąc tam spotkaliśmy się jeszcze na, na molo, na molo, tak, no chyba tam nas było, nie wiem, ze dwadzieścia, trzydzieści osób. Największe problemy? Yy, opuchnięte nogi to na pewno, nogi cały czas puchnęły. Yy, no i odciski, odciski na stopach, na obu stopach praktycznie. Cały czas bolały mnie nogi. No musiałem robić sobie przerwy. Większość kierowców pozytywnie pokazywali kciuka, kciuka do góry. No niektórzy niestety z kulturą troszeczkę są na bakier i nie wiem. Znaczy być może, nie wiem, może ja ich nie, nie potrafiłem zrozumieć, bo tam pukali mi coś na głowę. Nie wiem, może chodziło im o to, że nie mam kasku. Mam nadzieję, że, <laughs> że tak było właśnie. No jeżeli ktoś nie uprawia sportu żadnego, to na pewno trzeba się dużo, dużo, długo wcześniej przygotować. Ja ponieważ jestem w, w ciągłym ruchu, cały czas uprawiam sport, prowadzę stowarzyszenie, w którym też prowadzę zajęcia. Yy, jestem, można powiedzieć, przygotowany na, na bieżąco, więc nie musiałem się jakoś specjalnie długo, długo wcześniej przygotowywać. No średnia, no mniej więcej tak trzydzieści kilometrów na godzinę, bo już rzeczywiście jak tu już dojeżdżaliśmy, to tam po tej setce to już tak było piętnaście chyba na godzinę.
Do
Adamie, chcieliśmy się pożegnać. Dziękujemy bardzo. Miło było Cię poznać.
Dziękuję wam bardzo, słuchajcie, słuchajcie, dodajcie, mam nadzieję, że dodacie się na Facebooku do znajomych.
Super sprawa. No, tak jest.
Dzięki wam bardzo.
Do następnego razu.